Dzień dobry widzowie, dziś będziemy grać w F N F-a, czyli Friday Night Funkin', razem z moim kolegą, nowym gościem, Maćkiem... Nie, Markiem, Markiem, wcale to nie Maciek, nie, nie znacie naszego imienia, ona się nazywa tylko na M, okej? Dobra, Maciek i Maciek. Ale my się nazywamy Dark Emperor i Emperor. Tak? Tak?
Tak.
I zaczynamy dziś dla was nagrywać filmiki razem. Ja powróciłem na swój kanał. Wielki powrót, wiem. Ale powróciłem w końcu. Musiałem, prawda? Powrócić. Razem z moim kolegą dziś będziemy grać w Friday Night Funkin'. A w ogóle to bardzo, bardzo prosimy o łapki w górę.
I subskrypcję!
Tak, właśnie! Powiedz to jeszcze raz, głośniej!
I subskrypcję!
I łapkę w górę! Oraz hashtag w komentarzach, ale on drze ryja!
Getting freaky on a Friday night yet.
Jeżeli to zrobicie, rozprzestrzenimy odcinek. I będę nagrywał dla was więcej odcinków. Proszę bardzo. Zaczynamy naszą gierkę. Klawiatura już działa, ponieważ nagrywam odcinek, to jest
Getting freaky on a Friday night yet.
Friday night, yeah, yeah, Friday night, yeah, Friday. Niestety nasz kolega nie słyszy muzyki i może jedynie reagować. Prawda? Niestety. Ponieważ ja muszę mieć słuchawki, żeby nagrywać głos, prawda? Ale mogę ci czasami dawać mikrofon. Powiedz coś, co się odnosi do tematu odcinka.
Będziemy śpiewać z tym gościem, który pali faję.
Bip Barcelo. What's up, little man? Jeżeli ten dym złapał twoją uwagę? Bibop. Ta, to bardzo fajne. Może powinieneś spróbować? Bibo. Jesteś pewien? Chodź, Bibo. Hmm. Powiedz, co? Jeżeli pokonasz mnie w przyjacielskiej małej rap bitwie, to ja ci pozwolę pójść. Brzmi nieźle, mały chłopczyku. Bib bobu! Ha. To sprawiło, że się ucieszyłeś. Zacznijmy. Nie pozwalaj mi proszę odrobinę palić. To uspokaja mnie. Rozumiesz?
Three, two, one,
Zaczynamy naszą piosenkę! Lecimy sobie. Mamy, mamy. O, Jak widzicie, dobrze idzie. Jak co ty nam powiesz? Ty musisz zbliżyć się do mikrofonu, bo ja się muszę koncentrować. Więc ja ci mikrofonu nie przybliżę, Maciek. Wiesz? Więc tutaj podbliż do mikrofonu buzię! Nawala! Co? Podbliż do mikrofonu buzię! Jeżeli chcesz coś nagrywać, o kur... Jak widzicie, źle poszło. Jeżeli chcesz coś powiedzieć, to podbliż do mikrofonu buzię, Maciek! Bo ja gram, więc nie jestem ci w stanie podłożyć. Rozumiesz? A, a. Jeden mis się nie udało. Nie wiem, czy wy, ale ja zgaduję, że w przyszłości ten gościu po prostu zginie. Mi się strona totalnie zlagowała przez chwilę, jak widzieliście. Był to trochę creepy lag, ale minął. Oto i koniec pierwszej piosenki.
Rozwaliliśmy gościa!
Tak! Bip bop. Hej. Skibiu? To jest bardzo fajne, ale moja... Moja ta klatka piersiowa to zaczyna się czuć śmiesznie. Bip? Nie poddaję się, po prostu czuję ból. Yy, masz jakiś ból, mały chłopczyku? Bibop skibop. O, chcesz, żebym dalej śpiewał? Okej. Ja to właśnie dołączę. A następny nie może boleć, prawda?
Three, two, one.
Mówiłem, że on może umrzeć od tych papierosów. A, jak widzicie, bardzo dobrze idzie nam nagrywanie. I w ogóle wszystko, granie. Mamy pięć misów.
Więc to bardzo źle. O, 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 o. O. Mod jest już bardzo stary, ale ja nigdy w niego nie grałem, więc gram pierwszy raz. Ale mam nadzieję, że nie umrze, bo tak szczerze chciałbym z nim pograć. Jeszcze dłużej. Mamy creepy lagi z komputerem. Naprawdę creepy lagi. Naprawdę creepy lagi, bo są jakieś piszczenia i w ogóle. I co się tutaj stanie? Wiedziałem! Stał się duchem. O. Widzisz co? E, zgaduję, że trochę bardzo, trochę bardzo dużych używałem hełmu. Dobrze. Myślę, że to ja, nie ty. Coś tego typu. To boli jak piekło, ale to jest lepsze, co zrobił mi ojciec twojej dziewczyny. Co chciałem zrobić? Nie mogę tak dużo zostać, ale... Jeżeli mój czas jest krótki, musimy to zakończyć.
Three, two, one, go!
Ta piosenka jest super! Właśnie przegraliśmy.
Ale powiedz, że przekazałem ci mikrofon, dlatego ty gadasz. Tak? Maciej?
To powiedzieć.
No powiedz.
Maciek mi właśnie przekazał mikrofon i teraz ja gadam.
Empire.
A, Emperor, Emperor.
<laughs> Już to i tak. Dobra, możesz powiedzieć, że ty się nazywasz Maciej. Jak już moje imię zdradziłeś.
No.
O, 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 o.
Kolejna próba.
Na razie pokonujemy tego gościa. W sumie ducha.
Zero błędów, Maciek. No, misja zero.
Mamy zero błędów i go rozwalamy. Zaraz wygramy.
O nie. I dwa błędy.
A teraz mamy dwa błędy. Ale go i tak rozwalamy.
Sześć błędów. Dziewięć błędów, Maciek.
Mamy właśnie dziewięć błędów. Ale i tak z nim wygry wygrywamy i raczej wygramy. Więc nie musicie się o nic bać. O, właśnie wygraliśmy.
Gość.
A cie...
Dlaczego? Maciek, zamkniesz okno, proszę?
Dobra.
Tutaj w pokoju jest otwarte, widzisz?
Widzę, właśnie zauważyłem.
Poczekamy najpierw na mojego gościa, który zamyka okno. Mm, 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 mm. Dobrze, więc w tym momencie okno zamknięte. Chyba możemy kontynuować. Myślę, że wyglądam tak jak słońce, które się wzbudza, ale nie chce się obudzić. Hej. Przepraszam za to umieranie. Nie chcę... Nie myślałem, że to mnie zabije, ale jesteś bardzo fajny.
Kocham z tobą śpiewać i to jest moja nowa pasja. Wasza dwójka jest naprawdę fajna i nie chcę tego przeszkadzać. Myślę, że to czas na ostatnią piosenkę, mały chłopcu. A później obydwaj jesteście bezpieczni, tak? O, słuchawki masz. Ty nie słychać. Nie słychać nic, Maciek. Słuchajcie, nie słychać odgłosu gry, więc nie będziecie mieli tej piosenki nagranej. Niestety bardzo przepraszam. Będziemy mieli, będziecie mieli nagrany odgłos mojego gadania. A piosenka brzmi, jest bardzo krótka, więc w sumie to nie ma to różnicy. Ale jest bardzo trudna. No i właśnie się skończyła. Jak widać, skończyliśmy tego mo- Więc my razem z Dark Emperorem dziękujemy za oglądanie. Mówimy wam papa. Jeszcze raz prosimy o subskrypcję, łapkę w górę i...
I,
Ale my drzemy ryja. Hashtag ale my drzemy ryja w komentarzach.
i do zobaczenia.
I do zobaczenia nawzajem. Pa, pa!